Ówczesny właściciel Białegostoku, Piotr Wiesiołowski, ufundował tę świątynię murowaną. Ona była budowana w latach 1617-1625. Znamy nazwisko fundatora, nie wiemy, kto mianowicie budował ten kościół. W każdym razie po Wiesiołowskich, którzy zmarli bezpotomnie, włości te białostockie przeszły na skarb państwa, a później za zasługi wojenne, głównie za zwycięstwa w potopie szwedzkim, otrzymał je Czarniecki, Stefan Czarniecki. I drogą sukcesji i ślubów przeszły w ręce Branickich. Braniccy, którzy swój ród wywodzili z Małopolski, z Branic, utworzyli w Białymstoku ogromny i ważny ośrodek kultury. W latach 1750, 51, 52 Branicki przebudował kościół i wyposażenie także. Z tego wyposażenia zachowało się niewiele. Freski wykonane przez Antoniego Herliczkę, obraz Wniebowzięcia Matki Boskiej, namalowany przez Augustyna Mirysa, Braniccy z tego kościoła utworzyli rodzaj rodowego mauzoleum. Tutaj odbywały się, zaczynały się różne dworskie uroczystości. Tutaj znalazł się już po śmierci Branickiego monument z jego serca z takimi gryfami. To są Braniccy herbu Gryf. Ten monument został wzniesiony przez jego małżonkę. Po drugiej stronie z czarnego marmuru wykonany monument serc Stefana Mikołaja Branickiego i jego żony Katarzyny, przodków Jana Klemensa. To natomiast bardzo niezwykłe epitafium poświęcone Izabeli Branickiej. Haft z bukietem kwiatów, wykonany w 1825 roku przez Weronikę Paszkowską. Jedna z najważniejszych trumien zawiera doczesne szczątki Izabeli z Poniatowskich Branickiej, która zmarła w lutym 1808 roku. Trumna Izabeli, klasycystyczna, jest bardzo prosta, wykonana z mahoniu. Druga trumna to trumna zawierająca szczątki Katarzyny z Poniatowskich i jej trumna jest znacznie bogatsza, bogato złocona, dekorowana ornamentem charakterystycznym dla epoki rokoka. I jeszcze 20 innych trumien, prawdopodobnie XVII-wiecznych, ale nie wiadomo, czyje szczątki te trumny zawierają.